W dniu dzisiejszym około godziny dwunastej piętnaście na stanowisko kierowania Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie wpłynęła informacja o pożarze budynku mieszkalnego w miejscowości Kobylany. Z informacji zgłaszającego wynikało, że wewnątrz budynku objętego pożarem może przebywać jedna osoba. Przybyłe na miejsce zdarzenia pierwsze zastępy Straży Pożarnej zastały rozwinięty pożar parterowego budynku mieszkalnego oraz duże zadymienie. Działania Straży Pożarnej polegały na wprowadzeniu R O T w aparatach ochrony dróg oddechowych do wewnątrz budynku, prowadzenia działań, działań gaśniczych oraz jednoczesnym przeszukaniu budynku. Na miejscu działania prowadzą w tej chwili, prowadzi pięć zastępów z P S P Krosno oraz trzy jednostki z O S P. W wyniku prowadzonych działań oraz przeszukania budynku okazało się, że na poddaszu tego budynku znajduje się osoba. Została ona ewakuowana na zewnątrz. Obecnie na miejscu zdarzenia zastęp ratownictwa medycznego podjął czynności ratunkowe, jednak niestety nie udało się przywrócić czynności życiowych tego mężczyzny. W chwili obecnej trwa przeszukanie całego budynku oraz oddymianie i dogaszanie pogorzeliska.
No podobno nic nie ma.